I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DBD. Dziś znowu jako Surv na trybie maskarady. Już na start widzę totemy się pojawiły. Więc i gramy na coś nieprzyjemnego. Kurde, jak dobrze... Właśnie, Nemezis. Jak dobrze pamiętam, to jest to Nemezis. Chciał ten totem zebrać i zaproszenie zgarnąć. Mnie i tak nie widać jest. O, widzę, że tam ktoś robi w ogóle te. Inkantacje, jak dobrze pamiętam nazwę. Weźmy drugie zaproszenie. Mam tu może zerknąć akurat. Ale dobra, nie zerknął. No i jest zrobiona. 3000 punktów w ogóle jeden taki totem, nie? Jest bardzo dużo. Użyjmy trybu cichego. Właściwie o, odblokujemy sobie i my sobie to już wykorzystało na nas. Że to będzie nasza strzykawka, której nie oddamy. Ona została powieszona? Na dole, okej. Dobra, mam trzy totemy zebrane, możemy zacząć coś robić. Jeśli tu będzie dar. Już widzę, że została ściągnięta. Więc nie jest też źle. Ale najważniejsze, że mamy strzykawkę, czyli jesteśmy w stanie się na pewno wyleczyć z tej jego trucizny.
Let's make this day memorable, shall
Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, mamy staka. Na dole czy na górze? Mam tu paletę, okej.
Jezus, tak spokojnie dokręcić silnik samemu? Aż dziwne. Wujek Nemek. Się wyleczyły. A zaproszenie w ogóle dostaliśmy. No użyjmy trybu cichego. Zawsze jakieś punkty. Później będziemy to otworzyć na palety, wykorzystywać. Schowajmy się od razu tu. A, od razu dostałem ten. Właśnie, od razu dostaliśmy. Goni, goni, goni. Nie daliśmy rady. No dobra, no niestety. Taki bywa. Drugi silnik. No ale mamy chociaż tyle silników, więc luz też. Tu ma hak gdzieś? Kurde, jakby jeszcze na chwilę przyblokowali. Bym dał radę uciec. Tu w ogóle jedna się wywaliła. One wstają. A gdzie jest ta trzecia? Dwie. A to co, gdzieś się schowała? Tu jest, tu jest, ty. Ona w szafie chyba siedzi. No, na daleko. Ej, naprawdę, gdzie jest ta jedna schowana? Ja jej nie widzę. No wiszę, wiszę, wiszę. I chyba dwójkę wbije. O, jest, na dole, pod nami. Naprawdę tak będziesz kampił? Byś postał jeszcze chwilę, to by się tam ściągnął chociaż. Oni mnie ściągną w ogóle? Planują? No i zrób jeszcze jedną rundę. Dzięki. Tu nie mogę. Tryb cichy.
Szczepioneczka. I leczenko. W takim badziewnym miejscu się trochę leczymy, ale trudno. Się szybko wyleczymy. Apteczki powinno wystarczyć. Nie trafił? Ja mam tego speeda zawsze. Prawda, on mnie goni. Dobra. Dostał? Nie dostał. No to niestety po nas. Jest po nas. No trudno. Dobra, widzimy się za chwilę w kolejnym meczu. Dobra, i widzimy się ponownie. Tym razem zagramy inną postacią, spróbujemy zrobić osiągnięcie eksperta.
Good work out there.
Ej, od razu dostaliśmy zaproszenie.
Say, Saint Darkness is pleased.
Czyli ja nawet nie wiem, co te perki robią tak właściwie. A ją widać teraz, ją widzę. Ej, to jest ciekawe, że jak się tak staniesz, to ją widać chociaż. Ciekawe, czy to ona też wtedy mnie ujawnia, czy nie? To za to jest osiągnięcie w ogóle. Widzę wszystko tutaj, okej. Zostawmy już tą paletę. Dobra, i tu też się coś mi ładuje. No jestem ciekaw, o co chodzi dokładnie z tymi jej perkami. Będę musiał sobie później przeczytać. Kurde, na maina biegnie z nią?
Nie. Mogę robić. <clears throat> Już widzę, że w ogóle stracimy, dostaliśmy zaproszenie, stracimy zaproszenie. Aha. No tak, przecież gramy na spirytkę, to przecież musi być ten perk, że jak zniszczymy totem, to od razu dostajemy wszyscy narażenie. Trzeba mocno uważać. I właśnie to nas... To narażenie nas zabija trochę. A, jeszcze na daleko powiesi.
They're forecasting rain. Rain and blood, chance of falling hit.
No i nie ma zaproszeń. Ej, ściągnij, jak tu już jesteś, no. Możesz leczyć, możesz leczyć. Tam coś w ogóle widzę. Ciekawe, co to jest. Włączmy tryb cichy i chodźmy. Dobra. To było ciekawe. Ale to przyjdzie za chwilę. Nie wiem, czy go osłoniłem, czy nie. Zdążyliśmy ściągnąć. Chociaż tyle dobrego. Kurde, fajnie próbował chociaż, nie? Jakby trochę pod innym kątem się ustawił, dał radę by mnie uwolnić nawet. A, nie mogę teraz przeczytać przecież, bo... Naprawmy szybko to się... Choć nie, wyleczmy się. Paleta tu dalej jest.
Nawet się nie można wyleczyć spokojnie. Tam widzę pod tamtą stroną. To będzie chyba najlepszy moment. O, chcesz, to mnie lecz. Włączyliśmy inspirację Barda, no ale dość słabą akurat. Non stop na tej dwójce, a tam chyba to jest, się rzuca kością D20. Jest, już w moją stronę. Dobra, o, tu jest zaproszenie. Od razu je wykorzystajmy. Szczerze, że ona tu może iść. Ma dwa geny do sprawdzenia. Stajmy tak na chwilę i zobaczymy, gdzie jest. Nie widzę jej. Dobra, to ją ściągamy. Szybko wyleczyć. Wypierdzielaj. Szybko ją wyleczyć. Wzięliśmy. Strasznie szybko się w ogóle poruszamy w czasie tego. W ogóle zaraz możemy użyć inspiracji Barda znowu. To będzie dość fajne. 14. Dobra. Mamy inspirację Barda założoną.
Nie no, wolę apteczkę. Dobra, poszukajmy tych silników. Tam po drugiej stronie na pewno jest silnik. Gram na razie tak mocno ostrożnie. Tu jest silnik. Tu jest silnik. Dzień dobry. Będzie trzeba tu paletę położyć w ogóle. To jest dobre miejsce na paletę. Dobra, połóżmy. Możemy dalej. Nie wiem, czy ona mnie widziała? Tak. Kurde, jeszcze trafiła. O, ale w takim badziewnym miejscu trochę, tu chyba nikt nie przybiegnie. Żeby mnie podnieść. Nie wiem, fajnie by było, jakby mnie już podnieśli. Włączamy tryb cichy i spierdzielamy. Na daleko jeszcze go podniosła i rzuciła. Tryb cichy mi się skończył. Dobra, wyleczmy się. Że za to uciekamy na zasadzie sami, nie? Zaraz będzie leczenie na widoku i to też jest bolesne. Chcę dołączyć tego trybu cichego. Ona ma w ogóle pierwsze wiszenie.
Tam ściągnęli, dobra, tam się ściągnęli. Piątka to nie. Są dwa silniki w tej stronie. To jest najgorsze. O. Jest jeden, który jest kopnięty. I tam jest drugi, obok siebie prawie. Się gania. Dobra, bierzemy zaproszenie. Próbujemy. Postawimy iluzję też naszą. Lustrzana. O. I robimy razem z iluzją. No jak coś, to może pierwszą iluzję uderzy. Większa szansa na ucieczkę, nie? Kurde, gdzie oni są? Gdzie ona też jest? To jest ważne. Jest za mną. Chyba ciosa oberwę. Ta. O, ale spierdzieliłem drugi cios. No. Dobra, dziękuję. Zamotałem się. I chyba jeszcze na daleko mnie powiesi. No. Dobra, to dziękuję wszystkim za uwagę. Trzymajcie się i do jutra. Na razie.